Dzień dobry, dwudziestego piątego czerwca, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela osiemnastego czerwca. Na Stadionie Miejskim Concordia w Piotrkowie Trybunalskim odbył się szósty Polanik Cup, ogólnopolski miting lekkoatletyczny. Gwiazdą imprezy był kulomiot Konrad Bukowiecki. Nie obyło się również bez atrakcji dla najmłodszych. Gmina Wolbórz, O S P Lubiaszów świętowało dziewięćdziesięciolecie istnienia. W uroczystości wzięło udział wielu gości oraz zaprzyjaźnione jednostki O S P. Wtorek, dwudziestego czerwca. W auli Akademii Piotrkowskiej odbyło się seminarium naukowe pod tytułem Bohater naszych czasów Jan Olszewski. To właśnie były premier ma zostać patronem piotrkowskiej uczelni. Środa, dwudziestego pierwszego czerwca. Pod Piotrkowem na wysokości Woli Krzysztoporskiej na autostradzie A jeden doszło do zderzenia samochodu osobowego oraz dwóch ciężarówek. Na szczęście w wyniku kolizji nikt nie ucierpiał. Środowy wieczór był niezwykle pracowity dla strażaków. Nad Piotrkowem oraz powiatem przeszła gwałtowna burza. W Milejowcu, w Milejowcu w gminie Rozprza w wyniku uderzenia pioruna doszczętnie spłonęła stodoła. W Piotrkowie na ryneczku opady deszczu spowodowały zalanie terenu wokół ronda Polskiej Organizacji Skautowej. Czwartek, dwudziestego drugiego czerwca. Piotrków. Na rondzie u zbiegu Alei osiemsetlecia i ulicy Twardosławickiej doszło do potrącenia rowerzysty, który został przetransportowany do szpitala. Piątek, dwudziestego trzeciego czerwca. Ku zaskoczeniu kierowców nad ranem został zamknięty przejazd kolejowy na ulicy Słowackiego. Powodem jest remont, który potrwa wstępnie do środy. Wieczorem w Rynku Trybunalskim odbyła się premiera spektaklu, który przygotowało stowarzyszenie Human Machine. Sulejów. Na stacji Polana od godziny dziewiętnastej rozpoczęło się taneczne rozpoczęcie wakacji. A wszystko w związku z Nocą Świętojańską. W programie były między innymi warsztaty świętojańskie, czy też poszukiwanie kwiatu paproci. Nie zabrakło również występów artystycznych. W Bogusławicach rozpoczęły się trzydniowe zawody ogólnopolskie dzieci i młodzieży w skokach przez przeszkody. Sobota, dwudziestego czwartego czerwca. Piotrków Trybunalski. W hali sportowej przy ulicy Sienkiewicza rozpoczęły się dwudniowe szóste Trybunały Modelarstwa Kolejowego. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Na kolejne wydanie zapraszam już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.